Cześć, z tej strony Maciek Wladimir, a to jest pierwszy bodajże odcinek na tym kanale z E T S A drugiego na singlu, z modami. Teraz akurat jesteśmy przy jakiejś ruchliwej drodze na Białorusi. No i polecimy sobie jakąś traskę. Prawdopodobnie ten odcinek będzie podzielony na dwie części, ponieważ no niestety mój upload nie pozwala na dłuższe materiały, a traska jest dość obiecująca. I dzisiaj sobie pojedziemy, ale lag, halo. Y, y, a nie, <laughs> żeby was nie zmyliła, nie, nie jedziemy renówką, Magnumką taką, z jakimś słabym modelem. Tylko uwaga, uwaga, tam już widzicie przed nami <laughs> czeka na nas całkiem ładnie wyglądający, mi się przynajmniej podoba, D A F X F dziewięćdziesiąt pięć, pięćset dziesięć koni, pak nie pamiętam, ale zaraz zobaczymy, oczywiście na oponach Michelina, bo jak, jak żeby inaczej. Eee, zobaczmy sobie diagnostykę. Mm, tysiąc dwieście litrów, no, także całkiem spoko. Oczywiście na zawieszeniu cztery na dwa. No i ty, chyba tyle. Aha, z naczepą Schwarzmillera z firmy Re-, Repsol. I tak, i będziemy chyba jechać, nie? Tam możecie też oceniać, czy wam się podoba, czy też nie. Mi się wydaje, że jest całkiem ładny. Wykonanie, no niczego sobie, naprawdę. Dobra, siadajmy do środeczka. Okej. To tak to wygląda w środku. No może ten niebieski tutaj średnio pasuje tak naprawdę. Ale to trzeba będzie jeszcze pozmieniać te fajne dywaniki. Tyle, trochę zagraciłem tutaj. No ale jak to... O, ciężarówka musi pracować, nie? Przecież to jest taki mój drugi dom. Dobra, jeszcze takie tam logistyka i te sprawy. Zajrzyjmy sobie do mapy. Że wyjeżdżamy z Mińska. Ale lagi straszne, nie wiem dlaczego. Ale nie wiem. Wjeżdżamy z, Mi-, z Mińska z jakiejś spedycji, no możecie sobie przeczytać, sorry. <laughs> Nie znam rosyjskiego. Jedziemy sobie w dół, w dół, w dół przy, drogą P dwadzieścia trzy. Jedziemy sobie prawdopodobnie, prawdopodobnie do Slucka na przerwę, e, na stację, ponieważ będę musiał wtedy zakończyć pierwszą część odcinka. A w drugiej części pojedziemy sobie dalej P dwadzieścia trzy, potem w M dziesięć i do Pińska sobie dojdziemy do spedycji T T C. Także tak. Pokazuję według tego prawie trzysta kilometrów, także całkiem niezła traska jak na promocji. Zobaczmy, co my tu wieziemy. Olej silnikowy osiemnaście ton. Dobra. Nie ma chyba co tu więcej przedłużać, chociaż tak już było długo. Bo wszystko działa mi chyba tak. Muszę się wczuć w dźwięki też.
A jeszcze mam tak, potem koguty <laughs> włączyłem sobie. Niechcący. Prawdopodobnie, prawdopodobnie tego dafa wam podlinkuję gdzieś tam w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. No i dobra, jedziemy. Trzeba uważać, bo tu strasznie, strasznie duża różnica jest teraz, widać stąd. Ale zobaczcie, jak zeskoczymy, nie? To już przy wjeździe się przekonałem o tym. <laughs> Niech, niestety. Dobra, weź tu się wbij do ruchu. Ach, i ta premiuma. Dawaj. Dobra, puścił mnie. Tego samochodu nie przytrzeć. Dobra. Superowo, jedziemy. Ogólnie mam nadzieję, że się wszystko nagrywa, bo... No, byłoby śmiesznie. Oczywiście w cudzysłowie śmiesznie. Trochę bym się zapewne wkurzył, no ale... Trzeba byłoby drugi raz nagrywać. Ale gdzieś są moje obroty silnikowe? Halo. Tu wbija... Co tu się dzieje? Jakieś dziwne te... Jakby mi silnik zgasł przed chwilą miałem. <laughs> Nie wiem, jakimiś dzikimi tunelami jedziemy. Pod całym miastem. Pod Mińskiem. Jak ktoś jest obeznany, to może powiedzieć, czy też tam faktycznie są takie tunele? Czy to tylko taki wymysł twórców Rusmapy? O. Także tak. Dobra, przed autobus się wbijemy, ale jakie tu są doły! Strasznie, nie wiem. Straszne nierówności. No dobra, le- lecimy. Też dla tych, którzy nie wiedzą, a pewnie w sumie jeszcze możliwe, że nikt nie wie. Yy, będę teraz nagrywał odcinki na zapas, ponieważ niestety na wakacje będę raczej wyjadę na równe dwa miesiące i nie będę miał za bardzo dostępu do internetu i do komputera, powiedzmy w miarę porządnego, yy, żeby nagrywać dla was coś lub streamować, a, lub streamować. Dlatego będę po prostu je zaploaduję jeszcze w domu, a potem będę tylko, nie wiem, na telefonie na przykład je ustawiał jako publiczne. Także nie zdziwcie się, jak no będą, nie wiem, takie same odcinki przez pięć, nie wiem, nie wiem w sumie ile ich nakręcę, ale chodzi mi o to, że na przykład, nie wiem, trochę może być monotematycznie, ale mam nadzieję, że nie. Zachować jakąś ciągłość, no to trzeba coś nagrać, nie?
Także tak. Ten interior, mówię, będę musiał zmienić, chociaż jak patrzyłem tak na szybko, to słabe tam in-, inne, inni ludzie porobili. Ten jest najgorszy, jeżeli chodzi o wykonanie, natomiast kolorki mi się nie podobają. Te ala drewno z tym niebieskim tak... E. <laughs> Jak cię mogę, nie? No i tyle. Radyjka nie będę puszczał, bo prawa autorskie, a jakieś tam N C S-owskie nie będę, nie będę szukał. Pogaduszki zrobili. <laughs> No i tak. Policaje. Ale przepisowo jedziemy. My nie wariaci, nie? Pokażę. Nie, mi się podoba ten Dafik ogólnie. Całkiem spoko jest. Naczepką, Schwarzmüllerką jeszcze, mm, tak jest. Też chciałem wam podziękować za tysiąc dwieście, bodajże trzydzieści subów, które mam w trakcie, gdy nagrywam ten odcinek. Ten materiał, także dziękuję wam za to. Przypominam też, jeżeli się jeszcze odcinek ukaże w dobrym momencie, o tym, że na Steamie są wyprzedaże i do piątego lipca możecie tam utargować jakieś fajne produkty, gry. Także szukajcie tam okazji. Ja tam parę rzeczy kupiłem na przykład. Jestem zadowolony. No i potem nie wpuszczą. Patrz jaki ham. Dobra. O, a tu co? Koreczek. Heee. Jakieś naprawy drogowe. No to niezłe atrakcje. Ja myślałem, że nie wyhamuję. Ten na motorze? Szedłbym z chęcią i zobaczył, jak tam się jeździ. Ech, ta kamera zero zawsze tak musi wyrzucać. To kobieta jest. Okej. No nieźle. Jak tam nasz D A F? Możemy sobie miniaturę walnąć? Dobra, walnijmy sobie miniaturę. Tak na szybko jeszcze. Halo. Nie wiem, zaktualiz-, ogólnie teraz jadę na promocję dwa siedemnaście. Mam wrażenie, że jak wszyscy mówią, że ej, tam w ogóle poprawione, jest mniejsze lagi i wszystko, to ja mam chyba odmienne zdanie. Ale bynajmniej na ten moment. Bo jakoś mam wrażenie, że nawet mam większe lagi. Ale to nie wiem, trzeba będzie jeszcze zobaczyć, nie? Po jednym kursie to można sobie sprawdzać. Oceniać, nie?
Okej. Okay. Taka już, wracam, żeby nie było za długo, nie? Nawet nie wiem, najgorsze jest to, że właśnie nie wiem, ile już mam materiału teraz. O, zgasłem, bo sobie na ręcznym stałem. Panie, pal. Śmieszny ręczny to jest. Gdzie on jest schowany? Tu jakoś za kierownicą. Nawet nie wiedziałem. Hmm, wahadełko mamy. A, jest czerwone nas już złapało tutaj, no dobra. Spoko, rozumiem. To ja w tym czasie, jak jest, mamy tego, to zobaczmy, ile mam materiału. Już mam dziesięć minut. Serio? To nieźle. To niezły będzie upload potem. <laughs> A ile nam do tego zostało? Wjazdu? Chyba dużo. Spójrzmy na mapę. O panie. Dobra. Może damy radę. Przejedźmy tylko to. No i mam nadzieję, że do tych tam więcej jak dwadzieścia minut nie wyjdzie do tej przerwy. <laughs> No niestety, gdybym miał, mówię, lepszy internet. Byłoby fajnie. Tak, to jest troszkę słabo. Chociażby ten odcinek dwadzieścia minut to mi się już będzie wrzucał przez dwie godziny. To jest tylko w H D. Także będzie ciekawie. <laughs> Nie wiem, na noc będę je wrzucał i tyle. No, jechać, jechać. Jak tam przerwa na odpoczynek? siedem godzin, okej. To to na easy. Dawać, dawać. Nie, ja już jadę, sorry. Za czerwonym już chyba, ale ja już muszę pojechać, sorry. Nie będę więcej czekał. Na rzecz materiału. To niezłe tutaj. Jakieś wykopy, przygotowania pod drogę. A taki kawałek, kawał, ten, króciutki odcinek. <laughs> Się taki korek od naszej strony zrobił. No, drogi jak to rosyjskie. Polskie też. <laughs> Pięćdziesiąt ograniczenie. Dla nas siedemdziesiąt. Która to godzina w grze? jedenasta cztery. sześćdziesiąt siedem kilometrów mam już na, nabite <laughs> na dafie. Bardzo mi się po-, podoba ogólnie ro-, deska rozdzielcza. Fajny, duży prędkościomierz i obrotomierz. To mi się podoba akurat.
Tu co? Gdzie pan zepsuł? Akurat tutaj mamy dziury jakieś. Zobaczymy, jak to pójdzie. Podjazd będzie. O. Nie taki najgorszy ten podjazd. Dawaj, nie chcę robić redukcji. Okej, udało się. Bez redukowania biegów. Ogólnie też myślałem nad zakupem free trucka na przykład. Nie wiem, co o nim sądzicie, jak ktoś ma, to możecie się po ten yy, zrecenzować go, że tak powiem, w komentarzach. Czy go mi polecacie, czy nie. Czy warto, czy to jakiś tam badziew z, no, którym nawet nie warto zawracać sobie głowy. Zobaczymy. Tu, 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 tu. Jakaś wioska. Stare chaty. <laughs> Studnia taka na tym przy drodze. Dużo pól. A nasz, widzę, nasza przerwa już, już blisko. Możecie widzieć na tym. Zobaczymy w ogóle, co to za stacja, bo nawet nie widziałem. Jakaś chyba malutka będzie. Bo nie widzę, żeby tutaj było miejsce i w ogóle taki popyt na wielką stację. Ale parking według planu jest, więc zobaczymy. Pochmurnie. Niestety jest pochmurnie. Ta, taka malutka stacyjka, chociaż nie aż taka mała. A tu można nawet zlecenia stąd brać? E, widać, że Gazprom. Patrzcie, nawet zlecenia można brać. Kurna. Dobrze. Tam miejsce będzie. Okej, okej. Musieliśmy, nie, na pewno nie musimy tankować. Coś zaparkujmy. Dobrze.
Wycofajmy troszkę. Te lustra też widzę, będę musiał jeszcze podostosowywać troszkę. Ale nie jest źle. Dobra. Okej. Gaśmy. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Także tam zostawcie jakiś komentarz. Nie wiem, jakieś uwagi. Nie wiem, hejt. <laughs> Jakiś po, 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 no, pomoc. Łapki dla zasięgów i dla motywacji. No i tyle, no. Nie wiem, jeszcze raz możecie tam, wiecie, oceniać, jak się wam Dafik podoba. No, także do zobaczenia w kolejnym odcinku lub na live'ie. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, kiedy będę uploadował. No i też miłych wakacji dla was, bo to taki okres teraz. No, także żegna się z, się z wami. Jedź. Żegna się z wami Maciej Władimir. No i cześć.